Szkoła Podstawowa nr 20 imienia Polskich Himalaistów. To tu odbyła się debata profilaktyczna Młodzież kontra uzależnienia, która uczy zdobywać swój szczyt bez pomocy używek, zwłaszcza alkoholu.
Wiele osób młodych popada w nałóg po prostu, no i ciężko im później znaleźć dobrą pracę. No w ogóle w dorosłym życiu jest ciężko.
Poznałam takie dwie pewne osoby i one to robiły, tylko piły dlatego, że chciały się popisać i dla zabawy po prostu piły, a potem było bardzo ciężko z nimi.
W debacie byli obecni przedstawiciele najważniejszych instytucji w mieście.
Oprócz właśnie tych aktów wandalizmu, czy młodzi ludzie właśnie pod wpływem alkoholu jeszcze właśnie popełniają jakieś takie czyny karalne?
By nie tylko edukować, ale starać się odpowiedzieć na nurtujące młodych ludzi pytania.
To inicjatywa Młodzieżowej Grupy Liderów Profilaktyki. Na terenie mojej placówki pracuje pani pedagog, pani Anna Rajda, która gdyby cały ten problem, czy całą tą inicjatywę to ona przejęła. Ja jestem bardzo zadowolony, bo przede wszystkim to jest bardzo ciekawa i ważna inicjatywa, żeby ten problem alkoholowy rozmawiać czy poruszać wśród młodzieży.
Takie debaty są niezmiernie ważne, ponieważ to jest wychowanie w trzeźwości, a jednocześnie pokazujemy to, co podkreśla pani prezydent Zabrza, że każdy z nas ma jakiś wymiar zadań, jakiś obowiązek, powinność, który musi podjąć, wypełnić, nie może zdezerterować. I to jest najważniejsza świadomość, że wiem, na co mnie stać, a jednocześnie wiem, że mogę osiągnąć swój cel bez używek.
Szkoła Liderów Profilaktyki to prekursorski program skierowany do młodzieży, zainicjowany przez Tadeusza Rosę, wieloletniego prezesa klubu Abstynenta Powrót.
Ja jestem pod wrażeniem programu Młodzieżowej Szkoły Liderów, która uczy młodzież właściwego podejścia nie tylko do alkoholu, w ogóle do życia.
Nakłoniło mnie do wzięcia udziału w tym projekcie to, że w młodszym wieku po prostu też brałam dużo udziału w takich organizacjach jak konkursy bez tytoniu i chętnie udzielam się w takich sprawach, żeby pokazywać młodym ludziom, że nie jest warto pić alkoholu ani nie brać żadnych używek.
To bardzo ważne, by w środowisku młodych osób pojawiły się i takie, które zawsze wyciągną pomocną dłoń i zareagują w nietypowej sytuacji.
Rodzic jest bardzo istotny. Nauczyciel w szkole jest bardzo istotny. Stróż prawa jest bardzo ważny. Natomiast te wszystkie ogniwa razem połączyć ze sobą, to już nam to daje pewien sukces. Ale jeżeli do tego dołączymy Właśnie inicjatywę oddolną i ten przekaz, który jest kolega koledze, koleżanka koleżance, no to myślę, że jesteśmy w stanie osiągnąć jeszcze lepsze cele niż te, które wstępnie są zakładane.
I może tak, dzięki takim spotkaniom jest duża szansa, że miejsce używek zastąpi sport i zdrowy tryb życia.